Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Właśnie jadę z jednej misji na drugą. Od jednego klienta przez cały kurwa Hamburg, ponad godzinę drogi. Eee, na misję, którą zaczęliśmy przedwczoraj, czyli dokończenie jednego z domków. Wczoraj podłączyłem rozdzielnicę do zasilania. Mój plan był skończyć wszystko w dwa dni, ale ni chuja się nie udało, bo się okazało, że w trakcie prac zapomnieliśmy o jednym kablu. O jednym kablu zasilającym do jednego z obwodów i jednym, jednej skrętce do access pointa na jednym z korytarzy. No i tutaj przechodzimy do tematu pracowników. Powiem Wam tak, przedsiębiorcy na pewno o tym wiedzą, że dzisiaj czasy nie są za łatwe. Eee, ale kurwa nie wiem, czy kiedykolwiek były. Bardzo ciężko jest pracować z innymi ludźmi, bo tak jak mnie mama kiedyś nauczyła, chcesz umiesz liczyć, licz na siebie i generalnie chcecie zrobić coś dobrze, to zróbcie to sami. I tak to jest, nie? Generalnie wszędzie, kurwa, gdzie wsa- nie wsadzę łba, znaczy nie spojrzę, to jest zjebane, wymaga poprawek, wymaga, kurwa, dodatkowego czasu, dojeżdżania, srania, masakra. To jest, kurwa, ja nie wiem. Ja nie wiem, czy ludzie, kurwa, wszyscy dookoła, których przyjmiecie do pracy i płacicie im w złotówkach, w euro, nieważne, w, kurwa, w jakiej walucie, i chcecie zrobić z nich swoich kolegów, kurwa, chcecie z nimi pracować, no wiadomo, że pracownik nie będzie pracodawcą, no kurwa, to jest proste chyba, nie? Tak samo jak ja nie będę nigdy urzędnikiem, czy politykiem, a może, kurwa, powinienem. Yy, ale kurwa, nie wiem, czy świat by tego chciał, bo fabryki chemii by, kurwa, nie nadążyły z produkcją tego, yy, czego bym użył. <laughs> No i teraz to wszystko, kurwa, gdzie wsa- wszędzie, gdzie nie wsadzicie łba, to jest coś zjebane, nie? Wszędzie, kurwa, czego byście nie zrobili, nie chcieli zrobić dobrze, to wszędzie są jakieś niedociągłości. Teraz jak budować jakąkolwiek renomę firmy, jak reklamować się jakąkolwiek jakością, znaczy można, oczywiście, ja to robię. A potem zapierdalam wieczorami w weekendy albo w dni świąteczne, żeby, kurwa, poprawiać, dokańczać i robić to, co powinno być zrobione w trakcie, kurwa, w godzinach pracy. No bo, kurwa, no w końcu za ten czas pracy jest zapłacony. Yy, jest ten czas na wykonanie tego, nikt nikogo nie goni. A zresztą, kurwa, to, to, kurwa, to, to już w ogóle byłby chyba dzisiaj, jak zrobisz coś, kurwa, szybciej, to już jest chyba mobbing, bo ludzkie ruchy yy, to jest jak, kurwa, ludzie czasem wyglądają, jakby się poruszali w kosmosie, nie? Na Księżycu. Także temat pracowników to jest bardzo ciężki.